Byłem mały, to wiedziałem, że za parę lat trochę podrosnę, minie chwila i będę to miał. Palion to lew! Palion to lew! Moi drodzy, dzisiaj od biednego staniemy się milionerem. Ja wam to udowodnię. Jak ja to zrobię? <laughs> Haha, tak jest, moi drodzy. Z nami jest oczywiście Leonidas. Nie ma dzisiaj Olka, ale jest Leonidas z nami. Idę już do niego.
Tak jest, ruszyła trasa koncertowa, przyjacielu, nie masz jeszcze biletu? Mega tragedia, musisz wbijać szybko na stronę, macie link w opisie i kupujcie bilet na trasę koncertową Palion Kolory, nowa trasa, lepsza niż poprzednie, lepsze piosenki, więcej energii, musisz być. Jak jesteś moim fanem, zapraszam, naprawdę będzie coś fenomenalnego. Już bilety są dostępne, link w opisie, zamawiaj i się widzimy w przyszłym roku.
Leonidas, ty masz swoją fabrykę, co to jest?
No i co? Fajna, nie?
Co ty kupiłeś?
Nie wiem.
Co to jest? 2 razy 20 szczęścia?
No i co?
Ej! Nie, ja też muszę. Ile cię to kosztowało?
200 robuxów.
Co?
Co?
Czekaj na mnie, no czekaj na mnie, no. Rozmawiaj. Nie, no ja muszę kupić jakiś śmietnik na razie. No dobra, na razie to postawmy, ale widzowie, Leon chce kupił jakieś powaleństwo. Czekaj, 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 gdzie ty to kupiłeś? W którym to miejscu? Rozmawiaj. Wybierz wyrzutnię do złączenia. Co? Aha, to nie tutaj. A ty to kupiłeś w sklepie?
No tutaj, przy tym krokodylu.
Przy krokodylu. Przy krokodylu, gdzie to jest? Które to? A co te różowe?
Nie, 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 tutaj masz bombowiec krokodyl, ja na niego wszedł. A nie, sorry, czekaj. Ja w sklepie jakimś to kupiłem.
A widzę, jest jakiś sklep, są paki. Tylko mnie ciekawi, co ty kupiłeś.
Pakiet ekspert.
Pakiet eksperta se kupił, nie wierzę w to.
A, kupiłem i co?
No nieźle, nieźle, nieźle. Dobra, kupuję też w takim razie. Widzowie, pakiet eksperta, to musimy zniszczyć. I dajemy to co Leon, bo to tak nie może być, że Leon ma takie... A co to jest? Jeszcze jest drugie. Ty, można dwa naraz dać. <gasps> Ale powalone, ty dwa naraz mi respią. I jeszcze mogę dać trzeci.
Co?
<laughs> I open? Wow, otwieram coś! Kurde, jakaś piaskownica, ale syf mi dropnął. Patrz, mam 4 naraz! Pa, jak zarabiam!
Co?
Razy 60 szczęście ekskluzyw? O, ja cię kręcę, ale zarabiamy. Leon, ty nie wiesz chyba w ogóle, o co chodzi, ale możesz po prostu obracać to i dać to poziomo jakby do tego, do tej bieżni.
Dobra, to ja daję.
Ej, ty sobie kupiłeś kolejną bieżnię, żeby zarabiać. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to.
No a co?
Nie podoba mi się, to jest sprzedaj rzeczy, sprzęt. Uuu, sprzęcior. Dobra, kupujemy sprzęcior, jasne. Dobra, jeszcze kupimy dwa takie, a co to daje? Co to daje? Co to daje? Dobra, jak możemy zrobić jeszcze tu... A, bo ja to mogę zniszczyć? Tak, mogę to zniszczyć. Dobra, no to niszczę to w takim razie.
Nie, marnuje się, marnuje się, marnuje się, nie może się marnować. Dobra, no to dajemy tu, dajemy tu, tu. Nie, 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 źle, źle, źle. Tu musimy dać jeszcze jedno. I to musimy dać tu. Proszę bardzo, ale teraz zasuwa. No i to jest to. No nie, ty nie wiesz, o co chodzi.
Ty chyba nie wiesz, o co chodzi. Dobra, mam pełno kasy.
<laughs>
Co ja mogę tu kupować za kasę?
W sklepie możesz kupić też. Wow, 35 razy szczęścia. Tylko nie wiem, czy teraz nazbierać sobie 144 i jeszcze lepsze kupić. Ale to wolno się zbiera, to się bardzo wolno zbiera. O, ja cię kręcę, jak to się wolno zbiera. Jak to się wolno zbiera.
Co ja mogę kupować tu za pieniądze?
Za pieniądze. Tutaj masz, ziomeczka, wyrzutniki. Tu, o.
Tylko wyrzutniki?
No i tylko tutaj sprzęt.
Moi drodzy, szybko, szybko, witam serdecznie, patrzcie, co mam na sobie. Palion niebieski swag, nie masz tego w swoim ekwipunku, musisz sobie zamówić taką koszulkę z Palion Style, jest już dostępna. Jeżeli podoba wam się piosenka Niebieski Swag, to musicie mieć koszulkę Palion Swag, bo to jest limitowana koszulka, jest ich bardzo mało, jest ich bardzo mało, zamawiaj to!
Aha.
Więc nie, ja sobie kupię więcej tego.
Ale to po co mi to?
I możesz więcej tego stawiać. A nie wiem, Leon, ja jeszcze się nie znam za bardzo na tej giereczce, ale postawię sobie... Może nie, troszkę dalej to damy. Tylko jest mało miejsca tutaj ogólnie. Dobra, czwórka, pyk, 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 pyk. Dobra. Tu będzie już troszkę dłuższe. Będę mógł sobie postawić więcej tych rzeczy. Czekajcie. Muszę kupić sprzęt. Ile mi to zarobiło w tym czasie? 3 koła tylko? O, masakra. To boli, to boli. Dobra, kupuję to. Proszę bardzo, mamy to, mamy to. Dajemy jeszcze piąte tutaj. Dobra, gdzie to ma? Czekaj, R, O. Chyba tak. Gdzie to respi?
A to ma znaczenie...
Respi.
Ej, to ma znaczenie, jak długie to będzie do zbierania, czy to może być jedna kratka?
Nie, nie, to może być jedna kratka, tylko że jak masz dłuższe, to możesz więcej tych maszyn postawić. Naraz, żeby ten...
A.
Ja też sobie stworzyłem. Ile, gdzie to pokazuje, ile zarabia się ogólnie? Chyba nie pokazuje. Dobra, co jeszcze można kupić? Co jeszcze można... Tu jest sklep. Pokaż, co jeszcze można... To jest jakiś pak za Robuxy. To już nie, bo to jest syf. Okej, VIP. 25% dodatkowych pieniędzy, nie. Dobra, jakieś paczki kupię. Tu są 3 paczki za 299 Robux. Dobra, kupimy, widzowie. No dzisiaj musimy być bogaci. Dzisiaj musimy być A to są brainroty? O kurde, otwieramy. Leon, otwieramy pakę.
No i co ci to da?
Czekaj, no właśnie nie wiem co... O Jezu, lirili larila. Może to są... O Jezus, dalej lirili larila. Daj coś lepszego. Kurde, Frigo Camelo. Ej, ile to daje? Jo, ej, chodź do mojej bazy, Leon, zobacz se to.
Idę, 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 idę.
Jo.
A to, ile to zarabia? O, ale to zarabia, weź sobie zobacz moją maszynę.
Jestem.
Widzisz, i tak sobie stawiasz te rzeczy.
Coś ty narobił tu!
O, pa te brainroty, ile mają szczęścia. Tylko że to jest znowu kupę robuxów wydałem na nie.
Ja nie mogę.
Yo! Ile to zarabia?
Dobra, czyli znowu oszukujesz.
No ja go szukuję, nie! Tylko zostaję się milionerem. Jeszcze nie jestem milionerem, bo na razie mam 100 tysięcy. Ile masz kasy?
Do teraz mało, bo kupiłem sobie. O nie, mam 300 koła ponad.
Aha. Co?
No.
Z czego?
A, nie powiem.
Dobra, nie podoba mi się. Ty coś kupiłeś znowu, ty coś kupiłeś.
Nie.
Ty coś znowu kupiłeś. Ej, a tu jest, aha, tu jest tabela. Ej, właśnie, jaki jest najbogatszy? 500 trylionów ma ziomek, nie podoba mi się to. Biegnę tam, tam z drugiej strony pewnie też coś jest. Nie, nie ma nic. O, nie ma nic. Tu się po prostu stajemy coraz bogatsi i tyle. Widzowie, a wy wbijajcie, pamiętajcie, 14 listopad będzie premiera, no premiera traileru do Leon, moi drodzy, musicie wszyscy... Ej, ty już masz 3 te stacje. A czemu ty nie dajesz więcej? Nie masz w ekwipunku więcej tych maszyn?
Daję, daję.
Ej, 100 szczęścia? Skąd ty to masz? O kurde, no dobra, to ty nie jesteś gorszy wcale, dobra, idę. Idę, bo muszę zarabiać, widzę, bo Leon mnie zaraz przerośnie. Nie może tak być. Musimy być, bo... A gdzie pokazuje? Aha, nie pokazuje mi, ile ty masz pieniędzy, szkoda. Szkoda, że mi nie pokazuje.
Pokazuję po prawej stronie. Ja widzę, ile ty masz.
Ale mi to zarobiło! 400 tysięcy mam.
No bo tam masz szczęście, że trafi ci się jakiś po prostu fajny.
Aha, że klocuszek taki lepszy się trafi.
Tak jak mi się wydaje.
Aha. O kurde, za 900 tysięcy, dobra, ale kupmy tego. I dajemy go tu przy moich brainrocikach. <laughs> Ale to będzie zarabiać. <gasps> Szkoda, że nie ma większego szczęścia, no ale trudno. Ej, odrodzenie jest! Nieograniczoność plus jedno piętro. A co musimy? Aha, 500 tysięcy musimy zarobić. I to, aha, jak będzie odrodzenie, to pewnie nie masz nic i zaczynasz od zera.
Pewnie ta. Nie, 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 nie.
Okay.
Zachowujesz wszystko.
Tak?
Tak.
No to trzeba, dobra, to ja zarabiam na rebirfa teraz w takim razie, bo to chyba już nie będzie trudne. Ile mi to zarobiło? O kurde, jak mało. Jakieś klocki mi fajne, słabe lecą. Słabe klocki lecą. Kurde, dajcie jakieś lepsze klocuszki, no, brainroty.
Mi też.
Proszę, lirila, rila. Już mam ochotę kupić jeszcze jednego, nie? Chyba to zrobię, bo strasznie mi się spodobało to.
<laughs> Ale one są słabe, tak szczerze.
<laughs> No nie są jakieś najlepsze, ale fajnie mi się otwiera. Proszę! Rzadki! To już lepszy. Cappuccino Assassino twój 500 szczęścia, stary.
O kurde.
O, Cappuccino Assassino.
No ty oszuście!
Stary Cappuccino Assassino, widzisz, to jest twoje marzenie. Ile on? Jo, nie no, Cappuccino Assassino jest jakimś totalnym kozakiem. Cappuccino, Cappuccino, dawaj mi to. No ale, ej, to mi, co mi, to jakiś klocek! Mi się wydaje, że czasem jest jakiś albo rainbowowy klocek, albo jakiś, który daje pełno pieniędzy, ja to muszę zbadać. Bo teraz przez chwilę nie patrzymy, że jest 300 koła tutaj. Co jest grane?
No nie, nie. Ale na pewno odrodzenie nie niszczy? Skąd wiesz, ty już zrobiłeś odrodzenie?
Jest napisane przecież, że nie zabiera.
Co ty gadasz? A, zachowasz wszystko po odrodzeniu, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Ej, dobra, no leci czasem jakiś klocek powalony. Dobra, teraz patrzę, który klocek daje ile kasy. Aha, wow! One efekty mają, te klocki. Niektóre. Są tak, jest lawowy, sercowy, zimowy. One mają efekty jakieś różne. No ale żadne, no... O, sercowy ile daje? No sercowy daje tysiaka chyba. Fajne, fajne, to jest, podoba mi się. Bo to jest tak patrzysz po prostu i pieniądze ci lecą. Fajne. Aha, już mam na 500 koła. Masz 500 tysięcy?
No co ty?
Dobra, i co, odrodzenie?
Ja tak dobrze nie mam.
Jest odrodzenie. 10 milionów teraz? Wow, drugie piętro! <laughs> Kozacko, drugie piętro. Zarabiajcie mi ludziska, zarabiajcie. Musimy być milionerami, ja jeszcze miliona nie miałem ani razu w swojej łapce. Zebrano 100 tysięcy gotówki poza siecią. Czemu poza siecią? Bez połączenia z internetem. Co? Jakiego połączenia z internetem? Przecież ja mam połączenie z internetem, z Leonem gadam cały czas.
<laughs> No właśnie.
No co chodzi? Dobra, co w ty... Nie, no nie mogę patrzeć na ten sklep. Jak mnie korci. Automatyczne zbieranie pieniędzy. Nie, bo ja lubię sobie zbierać pieniążki. Dom sprzedać. A co można sprzedać? Aha, bo mogę sobie te traki sprzedać. No ale na razie nie mam miejsca, więc na razie nie muszę sprzedawać. Aha, bo tu 0 buksy. Ile to jest? 5000 szczęścia? Ej, halloweenowy jest za 180 robuxów. 1200 szczęścia.
Kupuj.
Nie, no nie, nie namawiaj mnie.
A ile kosztuje?
180 robuxów.
Aha.
To nie dużo, nie? A za tyle?
No właśnie dziwne.
To ja się jarałem Cappuccino Assassino. O, jak głupek jest.
A gdzie ty to widzisz?
W sklepie. Masz po lewej sklep i...
No ale ja nie mam tyle rzeczy w sklepie.
A nie, sorry, sorry. Tu, rozmawiaj z Billim. Jak kupujesz te wyrzutniki, to masz za robuxy pierwsze. 19 tysięcy za 500 robuxów, o ja. Podoba mi się to, ale nie mam tyle pieniędzy. Niestety, niestety tyle pieniążka nie mam. Ile mi zebrało? Ej, nie chcę zlecieć. Powiedz, że dużo. 400 koła. Dużo. To mogę kupić jakiś fajny ten? Jakiegoś fajnego ziomeczka?
Czemu nie robisz rebirfa?
Zrobiłem już.
I masz 600 koła?
No.
Ja.
Ile tu muszę? 900 tysięcy muszę nazbierać? Jak dużo, jak dużo. Skąd ja mam wziąć tyle pieniędzy? Skąd tyle pęgi wziąć? Rzadki. No dobra, zbieramy na rzadkiego w takim razie. Ale żeby zebrać tyle pieniędzy, ile mam? O, już 800! Jakieś klocki mi lecą, czy co ten? Szczęście mam jakieś, chyba jakieś dobre klocki lecą. Ale nie wiem, który daje najwięcej tych pieniążków. A odrodzenie 10 milionów, żeby odrodzenie zrobić. Ej, ale ja czekaj, może dostałem jakiś nowy item do sklepu. Czekaj.
Nie, nic w sklepie nowego nie ma. Ale jest jeszcze tutaj coś. Alice, wybierz wyrzutnię do złączenia. Że dwie wyrzutnie złączysz?
Boże, mi tak mało kasy leci.
Ile masz już?
No mało, nawet nie mam pół miliona.
Aha, ty zbierasz na rebirfa.
Ale ja nie wiem, czy mi się opłaca robić tego rebirfa. Co on takiego daje, tak szczerze? Co ci dał rebirth?
Ale co tam pokazuje ci? Ja teraz będę miał jakąś magię, rakietę.
No pokazuje mi jakieś piętra, jakieś nieograniczoność i kosmiczny statek.
Kosmiczny statek? Ja go nie mam, gdzie on jest?
No ja nie wiem, o co chodzi, ale tak jest napisane.
Nie mam żadnego kosmicznego statku, to dziwne. Nie wiem, czy warto. Może na twoim miejscu bym nie robił na razie, tylko nazbierał kasę jeszcze. I kupił lepsze ziomeczki, co dają pieniądze. Dobra, no tyle już nie nazbieram. Dobra, kupiłem za milion. Dobra, to będzie dobre. R, R, R. Ile to będzie zarabiać? Ile to masz szczęścia? Tylko 170 i za tyle pieniędzy? Ja nie mogę. Co za scam. Panie, co to za scam? Dobra, to se usunę. Tutaj damy pyk i tutaj damy pyk. To jest 8 szczęścia tylko. O Jezu, o Jezu. Ale mało pieniędzy. Ja nie wiem, bardzo ciężko tu jest nazbierać tak szczerze i korci mnie znowu, żeby w sklep wejść i coś kupić, ale nie wiem.
No ale co ty chcesz kupować, jak tutaj już nic ciekawego nie ma?
Ile ja wydałem robuxów? 200 plus 3, no nie, za dużo już wydałem. Już po prostu musimy zarobić, widzowie. No nie, no są tylko te wyrzutniki, nie jakieś OP, ten po prostu ma 1200 szczęścia, no dużo by to dało. Ale nie biorę tego, zarobię se. Panie, ja se zarobię do tego. Dobra, idziemy odwiedzić Leona, niech mi się taka kasa nabija. Indeks, właśnie co jest w indeksie? Wow, są mityczne! O, ale żarty. Aha, bo rakieta to jest ten, rakieta to jest mityczne. Aha. Dobra, idę do ciebie, pokaż co tu masz.
No nic nie mam, nic nie mam, bo nie stać mnie.
A czemu ty robisz 3 stacje? Ja no, wszystko na jedną bym dał na razie.
No ale co to zmieni?
<laughs> 8, <laughs> to nic nie zarabia.
Jak ta ma 8 szczęścia, ta ma ten. No bo ja nie mogę, no zobacz. Nie dość, że wydałem robuxy, to nic nie zarabiam.
20. O, tu masz, ten ci najwięcej zarabia, rzadki cień.
No dobra, ale 100 szczęścia, ja potrzebuję, żeby kupić następny 900 tysięcy. Nie wiem, czy robić tego rebirfa, ale to się chyba nie opłaca robić rebirfa.
Nie rób, ja bym kupił tego za 900 koła, 170 szczęścia. Ja teraz go kupiłem w tym momencie. Idę zobaczyć, ile mi się kasy nazbierało teraz, widzowie. Obym był bogatszy o trochę. A nie miałem jeszcze ani razu milion. A nie, miałem milion, czyli milionerem już byłem, tylko że zainwestowałem. Zainwestowałem i mamy teraz 4 miliony tu miałem!
Gdzie?
Co?
I to jakiś szczęśliwy ci poleciał.
Ale jaki? Co to za klocek musiał polecieć?
Co jest? Wiesz, co ty możesz kupić, człowieku?
Co?
Ja nie mogę, ale ty masz bazę. Dobra, co ty możesz kupić za 4 mio?
Za 4 można...
Za 3, za 3 możesz.
No 3, ale to nie wiem czy...
A ile to daje? 280, i to niedużo. Jaki ty masz tu najwięcej?
No nie, no właśnie.
500 masz najwięcej. A dobra, no to 200 to i tak jest dużo.
No tylko no. O kurde, ale scam! To mam zbierać 9 milionów, czy nie? Czy się nie opłaca?
To jest jaki? Kurde, no nie wiem, to jest różnica za dużych pieniędzy, no. To się w ogóle nie opłaca, ty patrząc na liczbę. To się o wiele, kupuję to za 4, dobra.
No.
Zobaczymy, ile to będzie zarabiać. A to jest tylko 280 szczęścia. Dobra, no dajcie te klocki, dawać. Niech mi, dobra, ty jesteś szczęśliwy, stary, ja chyba do ciebie idę znowu.
Ale szczęście.
Ty mi dajesz szczęście po prostu.
To szkoda, że ty mi nie dajesz.
A! Ty, ale to ja zaraz zarobię w takim razie 10 baniek. Dobra, idę do ciebie i czuję, że znowu mi jakiś klocek poleci, ale to jest rzadkie. A zobacz, czy też nie lecą ci jakieś klocki.
No przecież jestem tu i chyba widzę, że mi nie lecą, nie? Ale zaraz kupuję sobie ten za 900 koła.
A, no to ten ci już będzie dawał. Ciekawe, z czego mi to poleciało też.
O, ale będzie dało 175.
No i ja kupiłem za 3 banie i ma tylko 100 więcej. Ej, to jest w ogóle nielogiczne, stary, bo wydałem 3 miliony, żeby mieć 280, a ty kupisz sobie za 900 tysięcy masz 170, czyli lepiej kupić 3T o wiele niż jeden ten.
<laughs>
To jest w ogóle bez sensu. No naprawdę tak jest.
Ej, już mnie chyba stać.
No.
Nie, jeszcze nie.
Dobra, uwaga, teraz zobaczymy, ile będzie. Czy coś poleciało szczęśliwego. Nie, nic szczęśliwego teraz nie poleciało.
A to ciekawe, co ci poleciało.
Oj! Teraz mi coś dropło. Miałem 400 koła, jak wbiłem teraz i nagle z 900. O co chodzi? Dobra, będę miał na kolejnego. Idę kupić następnego. Ciekawe, ile to już będzie zarabiać. A nie, a nie, za 3 miliony, no tak. Dobra, kupiłem następnego 5. Dobra, odwracamy go. Proszę bardzo. Rób mi to, jak to ładnie wygląda. Dobra, idę znowu do Leonidasa, moi drodzy. Leonidas daje szczęście. Idę do niego.
A mi nic nie leci, nic, nic, ledwo zarabiam kasę.
Jak nic ci nie leci.
Nie wiem, czy robić tego rebirfa, no nie.
A kupiłeś to z 900 koła, czy nie?
Ej, no nie, no jeszcze mnie nie stać, ale nie wiem, czy robić tego rebirfa, robić czy nie?
A to jest tam mnożnik jakiś większy, czy nie?
No właśnie nie, to jest bez sensu. Powinien być jakiś mnożnik.
No to nie wiem, no to ja bym... A ile masz teraz kasy?
No 940, o już mnie stać chyba.
No to potrzebujesz tylko... Ja bym kupił teraz tego i potem Rebirfa, bo to ci już zarobi.
Ja pierdzielę, jeszcze mnie nie stać.
<laughs>
Sorry. No ale kurde no! Wiesz, jak długo tu się zbiera kasę? Czemu ja mam takiego pecha?
No wiem, ja to widzę. No nie, kup za 900 koła i teraz już zarobisz, no.
Piję.
I teraz zrobię Rebirfa już potem. Teraz zarobię 500 koła.
O. Zobaczmy.
Dobra, proszę, żeby tam było 20 milionów. Proszę. Proszę, żeby tam była niespodzianka dla mnie. Widzowie, uwaga, czy będzie niespodzianka? Czy będzie niespodzianka? Nie, ale syf. O Jezu, 200 koła tu tylko było.
Widzisz, ja już nie przynoszę farta.
O ja nie mogę, ale syf. Dajcie mi jakiegoś klocka, kurde, OP. Który klocek daje takie szczęście?
No musisz patrzeć, one są, te, które dają szczęście, to są jakieś takie rainbowowe i w ogóle.
O! Dał mi, diamentowy mi dał 30 tysięcy.
Tak, diamentowy dużo daje, ja też miałem diaksa przed chwilą.
Ale no... O, coś mi dało 200 koła, nie widziałem klocka, stary, taki sam był jak inne.
Gratuluję, gratuluję.
Który te klocki dają tyle pieniędzy, bo ja nie rozumiem.
Za ile robisz Next Rebirtha?
Muszę 10 milionów zebrać. Co?
No to dużo.
No mega dużo, no co mam zrobić? A to zarabia wszystko, leci dobrze? No leci wszystko dobrze chyba. Te maszyny, kurde, jest ich tak dużo. Czemu nie Frigo Camelo? A nie, Frigo Camelo daje.
Dobra, dawaj jajo. Otwieraj.
Nie, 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 nie namawiaj.
Nie, nie, nie namawiam.
Nie namawiaj, za dużo, za dużo, za dużo. Ja już... Mi już wystarczy. Przynajmniej jestem milionerem, widzowie, tak? To jest najważniejsze. Jestem milionerem, mi się to podoba. No teraz mi w ogóle nie leci. Dobra, zbiorę to, idę do ciebie. Zobaczymy. Ile masz? Już masz kupione? A masz już tego chyba nowego.
No mam.
Uuu, nie trafiłem znowu.
Ale on mi nic nie daje.
No tu masz jeden.
<gasps> Jakiś za 200 koła poleciał.
<laughs> O kurde!
Yo!
O kurde.
Ale poleciało. Mogę robić rebirtha, dobra, robię.
Rób, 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 rób.
Uuu.
I masz bazę, patrz, tu masz wejście, jesteś u góry. Pyk!
Ekstra. I co mi to daje?
No nic, masz więcej miejsca, no ale tak naprawdę my tego miejsca na razie nie potrzebujemy w ogóle.
No to w ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek będzie potrzebne.
<laughs> No w ogóle nam nie jest to potrzebne, ty totalnie.
No nie.
Dobra, czy może już mi to... Ile tu pieniędzy jest? 500 koła, no jak ja mam zarobić? 10 baniek, przecież to jest nie do zrobienia. Panie, jak zarobić 10 milionów? Mam półtora...
Nie zarobisz.
Tu jest ile za 315 milionów. Ja cię kręcę. Ile to robuxów kosztuje? <laughs> Ale beka. Mam kupić? No nie, no nie kupuję. Nie, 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 nie namawiam siebie. Nie patrzę na te robuxy. A ile? 20... Aha, bo to trzeba odblokować. Ty! Bombowiec krokodyl? 22,5 tysiąca daje.
No to dawaj go.
No nie, no nie, no bo tu trzeba otworzyć paczkę i to masz 0,5% na to.
To kup 10 paczek.
No na pewno, na pewno.
<laughs>
Ja w ogóle nie mam robuxów teraz już na tyle.
Aha.
Ile ja mam? 300 robuxów już mam tylko. Nie mam robuxów! Znowu muszę doładować, widzowie, nie mam nic. Dobra, co możemy tu kupić za 1,5 miliona? Nie, no za tego nie opłaca się, już wolę za to...
A teraz Robuxy są tańsze.
Bo kupię go. Co są tańsze?
No Robuxy, nie?
O no tak, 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 są tańsze. Ale czy to coś zmienia? Tęk, tęk, dawaj pieniądza. O kurde, 900 koła. Dobra, patrz, czy jakiś klocek mi teraz poleci. Proszę, daj jakieś... O, 40 tysięcy wyleciało, dobra. To jest jak loteria.
No tak, to są jakieś szanse po prostu, ale ci się zwiększają.
Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Na razie syf, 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 syf. Przecież tam mam tyle tych maszyn mam, no dajcie coś. Przecież mam ogólnie kozackich maszyn mam... To jest słabe, to jest słabe, to są same słabe. No 9. 9 kozackich maszyn. I co? I co mi to daje? Nic. Widzowie, stałem się milionerem, to jest dla mnie najważniejsze. Czekajcie, żeby mieć milion na koncie i zakończyć film. Jest! Mamy! Mamy milion na koncie, widzowie. Zostałem milionerem od niczego, widzowie. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Robloxa, dawajcie znaka.